Siema ziomeczki, to jest film z makiet. Przepraszam bardzo, nie było odcinków. No ale nie miałem weny do nagrywania i parę innych spraw. W ogóle nagrywam to za czwartym razem i ten film spróbuję, żeby pojawił się w, w środę, ale może się pojawić w czwartek, nawet raczej się pojawi w czwartek. Spróbuję, na pewno w czwartek się pojawi, to już jest pewne. I w, chyba w czwartek będzie no, odcinek z figurki tygodnia. Tak? I na końcu miesiąca będzie figurka miesiąca. Będę po prostu losował figurkę, która będzie figurką, no cóż, miesiąca i tygodnia. Spróbuję też, to już zależy od Was. Jeśli dacie tutaj pięć lajków i dziesięć wyświetleń, to, no może nie dziesięć, dobra, osiem. To zrobię figurkę dnia. Tak, figurkę dnia, będziecie mieli figurkę codziennie. No to już będzie takie dobre, codziennie będę wrzucał filmiki, nawet dwa na dzień, jak w jeden dzień nie wrzucę. Po prostu będzie ekskluzyw. Dobra, no to zaczynamy o makiecie, tak? Dobra, robię jak zawsze. To jest taka furteczka, którą można przesuwać, widzicie, o tak, o, o, widzicie, o. Się przesuwa ten klocek albo ten. Dobra. I rozwaliło się. Dobra. Kurde. Dobra, ziomeczki. Już. Już, już, już. Nagrywam to telefonem. No niestety takie życie. Bida w kraju. W sumie nie bida, bo mam fajny telefon. Y, tutaj jest taki fajny koleś. Taki tutaj ma, y, jak to się nazywa? Chwila, taki bluzkę, taką bluzkę wojskową, tutaj spodnie klona, znaczy to akurat są spodnie rebelianta i hełm taki klona z nowego zestawu, to jest zielone, ten hełm, ubranko cały też jest zielone. I przez tą furtkę on przychodzi i przez ten włas, tak? Ta furtka blokuje ten taki włas, który jest oknem, tak oknem. Nie miałem naprawdę innej rzeczy. No i jak zawsze, zawsze to mi blokuje takie coś, patrzcie, o takie coś mi blokuje to i nie mogę tego wziąć, bo widzicie, to, to jest tutaj, to jest tutaj, to jest od razu obok siebie. Ja zamknę go, dobra, otworzę mu. To jest jego pistolecik, on to przerzucił. Tutaj jest taki zielony, ten co wystrzela, to wystrzela. Nie będę wam pokazała, bo będę musiał znowu wziąć to i wczepić. To jest klon Commandos, taki, o widzicie, tutaj strzela z tej takiego czegoś.
Po prostu nawala z tego. Dobra. No i po prostu on chodzi, i on tutaj jest takim strażnikiem. Tutaj patrzy się na niego, widzicie. Chyba. Tutaj jest taki klon. Tak, to jest taki klon z pistolecikiem małym. On ma zielone takie ubranie, takie w kolorze takim wojskowym zielonym. I tutaj obok jest jego hełm. Tak, jego hełmik. Tutaj jest taka podstawka. Zakłada, jest taki hełmik. Tutaj jest taki klon. Tak. I na ławeczce. Kulturalnie. Obok jego pistolet. Gdzie o, to jest taki most. Ten taki o to. To jest pistolet. Widzicie. Aj, dobra. Tutaj jest taki stołek, tutaj jest taki milkshake, tutaj jest jakaś łyżka, nie wiem. I tutaj jest jakieś coś. Jakieś opakowanie, nie wiem. Mnie się nie pytajcie. To jest most i tutaj przychodzi sobie generał Gri. Tak, Gri. No i widzicie, on tutaj ma, on przechodzi sobie tutaj, widzicie, jest taka podstawa nóżek. Tutaj ma dwa pistolety. Zrobiłem mu takie coś. O, widzicie. Chyba, nie wiem, dobra. Tutaj komandor Cody sobie idzie, tak. O, widzicie go chyba. Dobra, wezmę tak nowy jak miał. Tutaj ma taki pistolecik. Takie coś na nogi. Nogi nie są oczywiście od niego. Ale spokojnie, dobra. On idzie w tą stronę. To jest taki koleś, który sobie, taki klon, nie wiem czemu on ma nogi Kenobiego. I inny w ogóle hełm. To jest brązowe takie coś. No wiem, że to nie jest brązowe, jak tam to pewnie pomarańczowe jest, a to jest zielony i biały na tym właśnie i widzicie, i tutaj jest takie coś. Nie, nie zobaczę tego, okej, to muszę to wyjmować. Tutaj o, widzicie, jest takie coś. W tym są pistoleciki, nie będę wam pokazywał jakie. Tutaj są jeszcze dwa pistoleciki, o taki pistolecik, tutaj jest pokrywka od tego. Drugi pistolecik wyłączony, nie ma tego takiego czegoś do wystrzelenia. Ostatni klon nam został, to jest ten klon. On ma takie siedzisko. I tutaj ma broń swoją, tak, o. Ehem. I nie wiem czemu to tutaj o takie coś leży na środku samym, skoro to powinno być akurat, patrzcie gdzie, zaraz wam pokażę, o. Tutaj ziomeczki.
Powinno być tutaj, widzicie? I on przy tym siedzi i coś tam sobie robi. Mały fail. Dobra, czki. Teraz wam pokażę makietę w całej swojej okazałości. No w sumie niezłe nawet jest. Tak, i proszę was o to, żebyście zasubskrybowali, jeśli jesteście nowi, mój kanał. Jeśli wam się podoba, daj, dajcie lajka. Jeśli wam się nie podoba, to, to nie dawajcie nic. Ale i tak zasubskrybujcie. Ale możecie dać lajka. Jeśli wam się nie podoba, to możecie dać lajka, żebym wiedział, że no cóż, chcecie więcej filmików. I bo właśnie te lajki, jak będzie te pięć lajków, to będziecie mieli więcej filmików i może wam się któryś z nich spodobać. Więc w sumie i tak może wyjść na wasze dobre, jak dacie lajka. Dobra, ja chyba już się z wami żegnam. To jest cały zestaw swojej okazałości. Spróbuję tak, o, to jest moja noga. Tak, o, siema. To hej, cześć i na razie.